Jest wielkie honor dla mnie. Oczywiście jestem bardzo zadowolony, bardzo szczęśliwy. I było duża niespodzianka od początku, ale no, tylko jestem bardzo, bardzo zadowolony. Mogę powiedzieć do kibiców Skry Bełchatów, że będę grać na 100% i oddam serce na boisko za Skrę. Jeszcze mamy czas na przygotowania, ale wiem, ten lato jest bardzo ważny. Ten turniej jest na większej w historii. I no, wiem, że będzie duża presja, będzie duża emocja, ale jestem bardzo zmotywowany. Nie będzie rewolucji. To oczywiście reprezentacja jest dobry zespół i są dobre zawodników, tylko musimy próbować grać lepiej i być regularny. Jako zawodnik zawsze myślałem, że grupa jest najważniejsza i to prowadzi do zwycięstwa, do wygrania też. <clears throat> To co potrzebujemy, jest szacunek, jest praca, jest komunikacja i zaufanie. Prawie oficjalnie, dlaczego nie jest, jeszcze nie jest oficjalnie, nie podpisałem, ale tylko była duża gratulacja. Było bardzo, bardzo fajne i kibiców też są bardzo, byli bardzo, bardzo chętni, bardzo, no, super.